No, najfajniejszym zadaniem według nas to był clubbing, nauka tańca, dlatego że no, nie było problemu z porozumieniem się, przyszło to dość łatwo, a także sam taniec był dość fajny, ciekawy.
Moim zdaniem najtrudniejsze zadanie to było na, y, wypowiedzenie C V kogoś. Musieliśmy się ogarnąć po prostu, jak wypowiedzieć, czy jest C V kogoś, nadaje się, czy do jakiej szkoły chodzi.
Do jakiej szkoły chodzi? Według nas najtrudniejsze zadanie to było wypożyczenie książki w bibliotece, ponieważ no, nie mogliśmy się dogadać w ogóle z tą panią, która tam była. Ciężko było powiedzieć, o jaką też lekturę nam chodzi, no ale w końcu jakoś się udało.
Najtrudniejsze jednak było z kinem, jak trzeba było z... powie... domyśleć się, co ludzie mówią, bez dźwięku tak naprawdę. No.
Najczęściej właśnie pokazywaliśmy jakiś dany produkt, jego, jego wygląd, aczkolwiek no, na poczcie to się nie sprawdziło, więc no, dostaliśmy kartkę i spróbowaliśmy napisać.
Andrzeju, serdecznie gratulujemy Ci zwycięstwa w Mieście Głuchych. Udało Ci się odkryć świat ciszy. E, wykonałeś najlepiej zadania spośród wszystkich startujących osób. I w związku z tym czeka Cię ta oto nagroda, aparat cyfrowy marki Samsung. Gratuluję serdecznie.